Nazywam się Agnieszka Kuś. Jestem z Krakowa, dokładniej z Nowej Huty. Tutaj się wychowałam, urodziłam i dalej jestem. Tutaj się cała moja przygoda ze sportem zaczęła właśnie tutaj.
Brawo, Pani Agnieszko. Kolejnym.
Mam to szczęście i zaszczyt być w gronie osób, które ukończyły wszystkie edycje Cracovia Maraton. No, zostałam jedyną kobietą. Tak wyszło i mam zamiar dalej w tym być. To są sytuacje, które są fajne, no bo lubię biegać, kocham nasz Kraków i mam nadzieję, że będę tą wytrwałą. <laughs> Bieganie zdecydowanie łączy ludzi. W ogóle nie ma różnic na przykład wiekowych, to nieważne, kto ile ma lat, wszyscy jesteśmy kolegami, znajomymi, przyjaźnimy się, biegamy, każdy z każdym może wyjść biegać, nieważne, kobiety, mężczyźni, starsi, młodsi, to jest dla każdego, wszyscy są wtedy równi. Zdecydowanie zachęcam do wystartowania w maratonie, bo to się naprawdę da zrobić. Zachęcam, a zwłaszcza panie, bo my kobiety mamy naprawdę dużą moc, możemy to zrobić. Te sporty mam tak rozłożone, że cały rok jest co robić. Oprócz biegania, które jest taką główną moją dyscypliną, uprawiam też triatlon, czyli tutaj wszedł rower i pływanie. W triatlonie to zwykle jeździmy na rowerze szosowym, no ale teraz od jakiegoś czasu też jeżdżę na MTB, czyli w terenie, bardzo mi się to spodobało. Też chodzę po górach, tak, udało mi się być w takich wyższych górach, nawet w Himalajach byłam, w Kaukazie. No a w zimie biegówki i skitury, jako sporty uzupełniające do tych letnich, można powiedzieć. No, jestem wielką pasjonatką lekkiej atletyki. Od ponad 20 lat, od Igrzysk Olimpijskich w Sydney jeżdżę jako kibic na wszystkie największe imprezy lekkoatletyczne, czyli Mistrzostwa Europy, Świata i Igrzyska Olimpijskie. To kocham i to jest piękna, piękna sprawa. Lekkoatletyka to jest po prostu piękne widowisko sportowe. Jest to niebywałe przeżycie móc na żywo śledzić te największe zmagania. Wciągnęło mnie to całkowicie i też dzięki temu zwiedzam świat.